Witam Was ponownie, Ela Liszewska w Minutkach z Elą. I dzisiaj nowa minutka i nowe pytanie. Za chwilkę je odczytam. Dlaczego były partner, z którym jestem rok po rozstaniu, zawsze, gdy go o coś proszę, robi to dla mnie? Po pierwsze, odpowiem, nie wiem. Dlaczego nie wiem? Dlatego, że nie wiem. Że dopiero wtedy można odpowiedzieć, kiedy z kimś się porozmawia. Ja mogę odpowiedzieć przypuszczalnie, dlaczego ludzie utrzymują kontakt po rozstaniu, z jakich powodów. Mogę wymienić tutaj najważniejsze 2-3 powody, dla których tak się dzieje. No i może od tego zaczniemy. Bywa, że taka osoba nie czuje do końca tego rozstania, chciałaby z tobą być. I ty zastanów się, za chwilkę do tego wrócimy, czy ty byś tego nie oczekiwała. Natomiast bywa tak, że taka osoba ma poczucie winy za rozstanie, że nie powinna tego zrobić. To się łączy bardzo często z poczuciem odpowiedzialności za osobę, z którą była. Mam za mało danych. Nie wiem, jak długo razem byliście, dlaczego się rozstaliście, kto był inicjatorem rozstania, czy ty, czy on, czy oboje. Czy tak po prostu postanowiliście. Minął rok. To długo. Po roku już dawno powinna się relacja zakończyć. Natomiast jeżeli jest niedokończona, to trzeba zapytać się siebie dlaczego. I podczas tej minutki skupiłabym się na tym, dlaczego ty go o coś prosisz, a nie kogoś innego. Zapewne świadomie masz odpowiedź, wymówkę. Zapewne będzie taka odpowiedź, że nikt inny nie może tego zrobić, tylko on, bo to, bo to, bo tamto, bo coś jeszcze innego. Natomiast trzeba by zagłębić się, wejść w swoją podświadomość, dlaczego tego oczekujesz. Odpowiedzi mogą być bardzo różne. Wróćmy na chwilkę, skup się na tych trzech powodach, dla których powiedziałam, że ktoś może chcieć utrzymać relację. Po pierwsze, on dlaczego chce utrzymać relację? Po pierwsze, dlatego, że chciałby wrócić. Po drugie, bo ma poczucie winy za rozstanie. Po trzecie, bo ma poczucie odpowiedzialności, miał poczucie odpowiedzialności za ciebie i nadal je ma. Poczuj, co poczułaś przy każdej z tych odpowiedzi. Jeżeli masz kontakt ze swoją podświadomością, to poczujesz, ale poczujesz, co ty czujesz, czyli czego ty byś oczekiwała.
Ja sądzę, że możesz oczekiwać, jeżeli nawet nie jest to świadome, to podświadome, kontaktu, relacji, odnowienia relacji. Po czym to sądzę? Po pierwsze dlatego, że wracamy do tego, o coś go prosisz. Jeżeli naprawdę z kimś nie chcemy być, to znajdziemy rozwiązanie. Jeżeli alkoholik chce się napić, to znajdzie możliwość, żeby to zrobić. Czas i pieniądze nie grają tutaj roli. Jeżeli czegoś naprawdę chcemy, to to robimy. Jeżeli czegoś naprawdę nie chcemy, to tego nie zrobimy. Czyli gdybyś podświadomie na pewno nie chciała kontaktu z nim, to byś się nie kontaktowała. Więc popracowałabym tutaj w tym momencie z twoją osobą. Popracowałabym z tym, dlaczego ty oczekujesz kontaktu z nim. Może nie wiesz, a może mówisz, wcale tego nie oczekuję, ale słuchaj, co mówi twoje ciało. Jeżeli masz kontakt ze swoim ciałem, to ono odpowie, że jednak jest inaczej. Jeżeli zamkniesz oczy i skupisz się na sobie, to poczujesz właściwą odpowiedź. Ale często ta właściwa odpowiedź jest zagłuszona. Albo może potrzebujesz konkretnej odpowiedzi. I co wtedy? Wtedy możemy wrócić do techniki niedokończonych zdań. Nie wiem, na którym roku jesteś w szkole, nie wiem, czy pamiętasz, czy już miałaś technikę niedokończonych zdań w szkole, więc ją krótko przypomnę. Technika niedokończonych zdań polega na tym, że układamy sobie zdanie i poszukujemy odpowiedzi swojej podświadomości. Przypuszczalnie, jeżeli się z nim kontaktujesz, to przypuszczalnie chcesz mieć z nim relację, więc możemy ułożyć tego typu zdanie. Poszukuję powodu do relacji z nim. Oczekuję kontaktu z nim. Chciałabym wrócić do niego. Wybierz sobie jedno z tych trzech zdań. I potem systematycznie i regularnie pisz te zdania. I będziesz pisać odpowiedzi codziennie, około 10 takich zdań, po wyborze jednego, około 10 takich zdań i słuchaj swoich odpowiedzi. Jeżeli na początek przyjdzie odpowiedź, która nie ma związku z sytuacją, na przykład bo pada deszcz, to napisz taką odpowiedź. Świadczy o tym, takie odpowiedzi mogą świadczyć o tym, że podświadomość nie chce, broni nam dostępu do prawdziwej odpowiedzi. Ale my ją obejdziemy. Jeżeli będziesz systematycznie i regularnie pisać, to ona się tak znudzi kręceniem, że da ci odpowiedź. I pewnego razu poczujesz, że to jest właśnie ta odpowiedź. Pewnego razu poczujesz albo powtórzą się te sytuacje, powtórzą się te odpowiedzi. To będzie właściwa odpowiedź. A mogą być różne odpowiedzi.
Daleka jestem od sugerowania, ale jako przykład podam, bo boję się samotności, bo nikt inny mnie nie będzie chciał, bo jestem beznadziejna, bo może przyjść, bo go kocham. Natomiast odpowiedź, bo go kocham, dlaczego koniecznie chcę, żeby ktoś, kogo kocham, wrócił do mnie, to jest jeszcze jakby inna część zdania, inna część pracy. Na ten moment, jeżeli nie macie relacji, był jakiś powód. I z takim powodem, z taką sytuacją należy się pogodzić. Więc można sobie na początku jeszcze napisać takie zdanie. Godzę się z rozstaniem. Możesz przeżywać bunt wewnętrzny, nie chcesz rozstania, bo właśnie podświadomie już wykryłaś, że masz lęk przed samotnością i tak dalej, i tak dalej. Ale to będzie nieczysta intencja. Być z kimś dlatego, że się boję samotności, to nie jest czysta intencja wobec tego kogoś. Więc jeżeli to się pojawi, trzeba przepracować Twoje przekonania, czyli lęk przed samotnością, przekonanie na przykład, że się do niczego nie nadajesz, że nikt cię nie będzie chciał, przypomnieć sobie, że nie wiem, bo mama kodowała na przykład kiedyś taką, to się nazywa tak, może mocne słowo, ale tak niektórzy mówią, taka klątwa przez kogoś rzucona. Jesteś taka, że nikt cię nie będzie chciał, tak? Jeżeli podświadomość to pamięta, to będzie dążyć do tego, żeby to się zmieniło. Natomiast poprzez partnera, który będzie, nie zmienią się Twoje przekonania. Więc ja proponuję podjęcie pracy terapeutycznej. Jak wiesz, u nas w szkole są terapeuci, jest lista terapeutów, kiedy wejdziesz na stronę, zakładkę, są terapeuci również tacy, którzy prowadzą terapię bezpłatne. Warto poszukać powodu i go zmienić. Ale jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jesteście tak naprawdę dla siebie i tak naprawdę całkowicie do końca pogodzisz się z rozstaniem, z tym kimś i jest ci pisana ta osoba, bo jest to naprawdę uczucie czy miłość, to wcześniej czy później to się zrealizuje, jeżeli przepracujesz blokady w swojej podświadomości. Więc co? Zachęcam do przepracowania blokad w podświadomości, dlaczego poszukujesz z nim kontaktu i wtedy, kiedy znajdziesz te blokady w podświadomości, popracujesz ze swoją podświadomością i okaże się, kiedy przepracujesz, że już nie chcesz mieć z nim kontaktu. Albo okaże się, że jakimś cudem ta relacja się odnowiła. Życzę Ci tego, co jest dla Ciebie najlepsze. Czy relacje z tą osobą, czy relacje z inną osobą, ale przede wszystkim życzę Ci, żebyś potrafiła nawiązać kontakt z sobą i przepracować swoje przekonania. Powodzenia! Ela Liszewska. Do następnej minutki.